Między korpusem a osłoną. Tak się prezentuje nasza pilarka. Płyta ślizgowa wydaje się być dosyć solidna, gruba. Jest to dosyć gruby odlew, przeżebrowany. Wysokość cięcia jest regulowana. Odkręcamy tutaj tą stopę ślizgową i możemy ją regulować góra-dół od 0 do 48 mm. Tutaj jest skala na osłonie tarczy, no i wskaźnik na elemencie przymocowanym do prowadnicy. Kąt cięcia jest regulowany od 0 do 45 stopni. Robimy to przechylając płytę ślizgową w bok. Najpierw ją luzujemy, odkręcamy ten motylek. No i tutaj poruszamy się po tej skali. Mamy tutaj delikatny wskaźnik, no i on nam wyznacza, jaki mamy ustawiony kąt: 30, 35, 45 stopni na przykład. Ustawiamy taki kąt i blokujemy motylkiem. Ten motylek służy nam do blokowania śruby, która odpowiada za trzymanie przykładnicy do cięcia równoległego. Na górze mamy włącznik do lasera. Laser jest tutaj, działa on tylko wtedy, kiedy podpięte jest źródło zasilania, czyli akumulator. Ruchoma osłona do tarczy jest z przezroczystego plastiku, natomiast górna, mimo szarego koloru przypominającego nam odlew, z którego wykonana jest stopa ślizgowa, to ta pokrywa jest plastikowa. W podstawie mamy tutaj dwa wyżłobione otwory, którymi mamy się kierować podczas cięcia pod kątem 0 stopni i podczas cięcia pod kątem 45 stopni. Powyżej mamy wygrawerowaną skalę i jak widać kreski mamy tutaj orientacyjnie co pół centymetra. Włącznik, jaki jest tutaj zastosowany, to włącznik bezpieczeństwa. Pilarka nam się nie uruchomi od razu po jego wciśnięciu. Musimy dodatkowo wcisnąć najpierw tą dźwigienkę, która jest nad nim, w lewo lub w prawo. Mamy tutaj tarczę o średnicy 150 mm, o grubości 1 mm, otwór mocujący 16 mm, a tarcza ma 24 zęby widiowe o grubości 1,8 mm. Z akumulatorem 4 Ah, 2 kg 794 g.
Tak to wygląda. Jak chodzi o efekty tej tarczy i cięcia laminatu, no to one wyglądają w ten sposób. Wiadomo, to nie jest tarcza typowo do laminatu. No według mnie to cięcie wyszło nawet dosyć równo. Pilarkę przetestujemy na grubym blacie kuchennym o grubości 4 cm. Tak to wygląda.
No tu akurat nam się udało równo. Tutaj również. Jeżeli chcemy coś idealnie uciąć równo pod kątem prostym, to nie wystarczy tutaj odpowiednio ustawić. Poniżej zera tutaj też możemy zjechać, jest tam margines regulacji. Natomiast trzeba ciąć z wyczuciem, nie uciskać, nie wyginać tego, nie dociskać zbytnio, ponieważ ta stopa ślizgowa jest zamocowana do plastikowej osłony tarczy i jeżeli będziemy zbyt mocno dociskać, no to to nam się może wyginać i możemy wtedy stracić tę dokładność. Na moim egzemplarzu jeszcze jest luz, no tutaj przy tej osłonie, między korpusem a osłoną. Prezentacja dobiega końca, więc krótkie podsumowanie. Myślę, że akurat ta pilarka spisała się dosyć dobrze, biorąc pod uwagę, że testowałem poprzednie dwa chyba identyczne modele, ale takie pilarki z tej serii. No i ta prowadnica, ta stopa ślizgowa była skoszona względem tarczy. W ostatnim przypadku, a jeszcze we wcześniejszym po prostu się spaliła. Tutaj akurat pilarka wytrzymała test, dosyć dobrze, wydajnie cięła. Na akumulatorze są jeszcze trzy kreski po tych cięciach, które wykonałem. Minusem na pewno jest ta plastikowa osłona tej tarczy. Do niej zamocowana jest stopa ślizgowa. No i jeżeli zbyt mocno nieumiejętnie będziemy się obsługiwać pilarką, no to możemy sobie przekosić, po prostu wygiąć, minimalnie krzywo coś uciąć. No i jeszcze kolejnym może minusem jest ten wylot. On może będzie wygodny do odkurzacza, ale wolałbym, żeby był bardziej skierowany w tą stronę, ponieważ kiedy nie ciąłem na pełnej głębokości, wylot był skierowany delikatnie do góry. No i wiadomo, to wali wszystko w człowieka. Wiadomo, gorzej by było, jeżeli tarcza by była z lewej strony, to jeszcze bardziej. Dajcie znać, czy wy macie tę pilarkę, co wy o niej sądzicie. Ja wam dziękuję za oglądanie i do następnego filmu. Hej!